Kochani, kiedyś zakładałem swoją stronę w takiej rubryce Kim jestem? Nie, w rubryce o mnie napisałem tylko jedno słowo. Jestem. Niedawno dopisałem ja jestem jako rodzaj rozróżnienia od jam jest, którym dość długo się posługiwałem. Jednak stwierdziłem, że wzorce Biblii, wzorce Saint-Germaina były dobre do tego momentu. Teraz odnajduję inne słowa dla pomocy odczucia siebie. Odnajduję nowy dźwięk, który jest składową mojej duchowości, który jest odrodzeniem kreacji we mnie. Kiedy zajrzycie na strony ezoteryków, znajdziecie tam takie informacje, jakich nie znajdziecie na mojej stronie. Jakie ukończyłem kursy, u jakich mistrzów się kształciłem, jakich inicjacji doświadczyłem. No i przede wszystkim dyplomy, zdjęcia tych dyplomów i takie udobruchanie ego, że mam takie i takie kursy, takie osiągnąłem umiejętności. Ja szczycę się tym, cieszę się tym, że nie mam niemal żadnego wykształcenia ludzkiego. I o tyle jest mi łatwiej niż tobie, który masz może wiele fakultetów, bo jako prosty człowiek życie, które mnie kształtowało, spowodowało, że byłem bliżej natury i za to jestem niezwykle wdzięczny mojej matce i mojemu ojcu, bo wychowałem się w wielodzietnej rodzinie. Mama urodziła nas 12. 9 się wychowało. Jakiś czas mieszkaliśmy w drewnianej chacie bez światła, ale ona po jakimś czasie zaczęła się zawalać, zwłaszcza gdy mój ukochany tato, ale do tego doszedłem później, wybierał na przykład tygodniowe czy dwutygodniowe nasiadówki. Nie w biurze, ale w pobliskiej karczmie, w której To wszystko, co wypracowaliśmy, przepijał. Dziś to świetnie pojmuję, że mieliśmy doświadczyć biedy, że taką rodzinę wybrałem. Potem przeprowadziliśmy się do obory, kiedy chata drewniana rozwaliła się do końca. I tam były dwa pomieszczenia. Jedne po kurach, które mieszkały w niewielkim pomieszczeniu, a drugie pomieszczenie było do parowania ziemniaków. I tam wspólnymi siłami, jako bracia, jako rodzeństwo, urządziliśmy kuchnię, wstawiliśmy okno, jedno, które się nadawało ze starej chaty, którą potem paliliśmy w piecu, abyśmy mieli ciepło. Ale i tak rano było niezwykle zimno i wstawanie do szkoły, którą nie bardzo lubiłem, <clears throat> którą nie bardzo rozumiałem, było <laughs> bolesne. Światła dalej nie było. Ale temu jestem wdzięczny, bo zanim poszedłem do szkoły, zanim zjadłem śniadanie, kiedy ono było, najczęściej było tylko to, co wyhodowaliśmy w gospodarstwie, należało na to jednak najpierw zarobić, czyli wykonać jakieś prace w obejściu, a było ich wiele. I tak wiodłem życie. Kiedy rozpoczynały się wakacje, naprawdę rozpoczynała się praca. I mi jako młodszemu, jako kilkuletniemu chłopcu przypadło pasienie krów. I to było przepiękne zadanie, jakkolwiek dla kilkuletniego chłopca pasienie zwierząt pod lasem nie było wcale takie wesołe, kiedy miałem spędzać tam cały dzień. Dziś to cenię i kocham, bo niezwykle wiem, że dzięki temu czuję naturę, że potrafię z niej czytać, że wiem, do czego przeznaczona jest każda roślina, że wiem, że każde zwierzę jest tu nieprzypadkowo i że ma przecudne zadania. Jednak wówczas obserwowałem to nieświadomie, ale już na swój sposób łączyłem się z tą naturą, z ciszą, którą głęboko pokochałem. No i tak wzrastałem.
Na moment pójścia do szkoły dostawałem buty. Najczęściej najtańsze tenisówki, na jakie było stać moich rodziców. I byłem wdzięczny, że <clears throat> kończy się codzienna charówka, kończy się praca. Nie miałem nigdy żadnej zabawki. Nie przypominam sobie przynajmniej tego, bo rodzice moi wychowani w niewoli, wychowani w niewoli, gdzie po 5 lat spędzili w czasie II wojny światowej na robotach, praktycznie dzieciństwo, nie rozumieli tego, że dziecko może się bawić, że dziecko może być dzieckiem, bo sami nie mieli dzieciństwa, dlatego tego nie rozumieli. Ja dziś to rozumiem i pojmuję, że taką rodzinę wybrałem, że taka rodzina <clears throat> jest najdoskonalsza dla moich doświadczeń. Dlatego, ukochany, nie dziw się, że nie powiem ci o fakultetach, jakie ukończyłem, że nie mam ludzkiej wiedzy o wielu rzeczach, o których mówię, ale za to jestem niezwykle wdzięczny, szczególnie mojemu ojcu, który dawał mi dużo pracy, <clears throat> abym nie zaprzątał się naukami ludzkimi i krok po kroku jednak dzięki temu odnalazłem swoje wnętrze, odnalazłem nowe kierunki, odnalazłem nowe spojrzenie, odnalazłem postrzeganie poprzez serce. Dlatego nie opowiem Ci nic zadziwiającego, bo wiodłem życie dotąd, dokąd nie spostrzegłem, że jest ono jednak wielkim bezsensem, że jednak jest inna głębia i tą głębią jest nasza jaźń. Nie wiedziałem jeszcze, że dotarcie do tej jaźni jest poprzez nasze serce. Ale razu pewnego przyśniła mi się osoba, którą potem spotkałem na jakimś spotkaniu i zrozumiałem, że jest to osoba z mego snu. Podszedłem do niej i była to kobieta, która mówiła o sercu, która powiedziała mi wiele bardzo cennych wskazówek.
I dotąd jestem jej bardzo wdzięczny za to, że ukierunkowała mnie, że nasz prawdziwy umysł jest w sercu, że tędy jest droga. I ja to obrałem jako swoją drogę. Jestem wdzięczny w swoim sercu za każdego, kogo spotkałem na mojej ścieżce, bo naprawdę każdy, kogo spotkałem, przyniósł mi niezwykłą pomoc. Kocham dar spotkania każdej istoty. Kocham dar spotkania każdego bytu, każdego ciała jako postaci wędrującej poprzez ziemię, mimo że dziś już wiem, że były to często emanacje czarnych światów, ale ja kocham te doświadczenia, bo dzięki temu zrozumiałem, a bardziej pojąłem, odczułem, że <clears throat> tak odnajduję prawdziwą świadomość tego wszystkiego, w czym jestem, tego wszystkiego, czego doświadczam. I tego odnalezienia życzę też Tobie. Kocham Cię.